Cały czas pokazujemy na Sierra Gorda progres. W tym pierwszym półroczu pokazaliśmy wzrost produkcji srebra. Mówię o pierwszym półroczu 21. Pokazaliśmy o 30% w stosunku do poprzedniego okresu wzrost produkcji miedzi. Staramy się kontynuować ten trend, czyli szukać większej produktywności, szukać mniejszych kosztów. Jak widać, przynosi to efekty, no i tego się trzymamy. Staramy się patrzeć na to optymistycznie i oczywiście w interesie każdego producenta miedzi jest to, żeby myśleć, że cena będzie wysoka. Patrzymy na to optymistycznie w perspektywie krótkoterminowej i średnioterminowej, jednocześnie biorąc pod uwagę ryzyka, bo to jest bardzo wrażliwy czas. Dużo zależy znowu, czy gospodarka chińska się będzie zatrzymywała. Mamy symptomy, że niektóre sektory się trochę zatrzymują. To też może wpłynąć na miedź, ale na razie nie widzimy takich powodów, żeby dokonały się znaczne przeceny. Jeśli chodzi o farmy fotowoltaiczne, w tym roku zamierzamy otwierać dwa następne projekty. Jesteśmy także w procesach transakcyjnych, czyli szukamy projektów, które są do sprzedaży w fazie przygotowanej regulacyjnie bądź gotowej już, jeśli chodzi o development. Także cały czas tutaj jesteśmy otwarci w kontekście tych wątków.